Hej, hej, z tej strony NoMiCat, to jest was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Jutro ma padać, a zobaczmy, co mamy w zadaniach. Mamy prezent dla George'a, szukam ziemniaka prosto z farmy. Okej, całkiem spoko. Powiem wam, że ja dzisiaj będę chciała zrobić jedną rzecz, bardzo ważną dla mnie. Ale tak jak powiedziałam i tak jak zresztą zapowiadałam, modyfikacji aktualnie już nie ma, przynajmniej na te, tej na wygląd. Droga Nomi, jeszcze raz dziękuję za twoją obecność na moim pokazie sztuki, to był sukces. Sprzedałam prawie wszystkie moje rzeźby, wszyscy byli zachwyceni. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Lia! Okej, Lia, jeszcze mamy jedną wiadomość. Droga Nomi, pewnego dnia prowadziłem badania w terenie i znalazłem taki oto okaz. Mam nadzieję, że tobie również się spodoba. Demetrius i mamy leszcza. No dobra, no to tyle w sumie z rzeczy, które tutaj są ważne. Mamy również kota, ale ja nic tutaj nie będę podlewać, więc nie mam ze sobą do konewki, co utrudnia mi właśnie opiekowanie się kotem. Ale przelećmy tutaj przez naszą farmę, zobaczmy, co się w sumie na niej dzieje. Jak tam ryby, czy któraś coś by ode mnie chciała, ale nie, jesiotry się tylko rozmnożyły. To jest okej. To na razie zostawię. Dzisiaj będę chciała zrobić w sumie dwie rzeczy takie ważne dla mnie. Ale tak, pozbyłam się moda na właśnie... Um, jak to nazwać? Na tą zmianę pory dnia. I pozbyłam się moda, który właśnie nam tutaj kolorystycznie trochę łagodził Stardew Valley, bo jakby nie było, Stardew Valley ma dosyć jaskrawe barwy, więc w tym przypadku troszkę właśnie je łagodził, ale to... Ale to... To, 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 to nie wiem jeszcze, jaka jest wasza opinia na ten temat, więc nie wiem, czy tego moda będziemy zostawiać, czy nie. To chciałam powiedzieć, ale jakoś się tutaj zakłopotałam ze względu na to, że patrzyłam, co w sumie mamy i co będę potrzebowała. No, w każdym razie zobaczycie, zobaczycie zaraz, co będziemy robić. Na pewno udamy się dzisiaj do Krogusa i to akurat jest bardzo ważne. I udamy się również do Marni. Do Marni. Tak, dobrze powiedziałam. Nie pomyliłam się. Lecimy tutaj oczywiście oddać rzeczy na kawę, bo to jest ważne. I teraz tak, z rzeczy, które chcę zrobić bardzo, to właśnie tutaj zostawić antyczny owoc, żeby on się przerobił na dżem, bo to właśnie z niego chyba teraz musimy pozyskać właśnie dżem. Dlatego ja tutaj te wszystkie owoce jeszcze raz przeklikam sobie. To jest w ogóle do wyrzucenia.
Czyli do wyrzucenia, do sprzedania. Nie bądźmy tacy chamscy, to nie jest do wyrzucenia, tylko do sprzedania. No i dobra, no i to w sumie sobie zostawię. Ten y, owoc gwiezdny jest do przerobienia. Nadal nie, nie wypadło nam to, co bym chciała. Więc tak, to mamy do odłożenia wszystko. I to do sprzedania. A, i ziemniaka mamy zabrać ze sobą i wręczyć George'owi. Więc w sumie chciałam powiedzieć, że może coś jeszcze wręczymy George'owi, ale chyba nie mam aktualnie absolutnie nic do wręczenia do George'owi, no bo nie mamy pora, którzy by się spodziewał. Ale dobra. To do wyrzucenia. Wszystkie rzeczy, które chciałam, mam już prawdopodobnie ze sobą. Więc idziemy teraz od dołu. Ja pójdę sobie najpierw do zakazanego lasu. Tam zniszczymy oczywiście nasze kłody. I e, pójdziemy potem do Marni. Zawsze muszę się zatrzymać i się upewnić, że to, co chcę powiedzieć, jest dobre, ale tak chcemy się udać do Marni. Dlatego właśnie wybrałam tą drogę przez las tutaj. W pierwszej kolejności do Marni, pomimo tego, że potrzebuję zostawić sobie na pewno na koncie dziesięć tysięcy, czyli prawdopodobnie kupimy dzisiaj dwie świnki. Na tyle powinno mnie stać. Mnie być stać? No, jak zwał, tak zwał. Dobra. Jeszcze oczywiście idę tutaj. Pamiętajmy, że w tym przypadku hardwood, czyli twarde drewno, nam się przyda. A no i dzisiaj oczywiście musimy też zbierać części szkieletów. Pójdziemy, tak jak powiedziałam wcześniej, do naszej zwykłej kopalni. Myślę, że to jest wystarczające na chwilę obecną, ale też pewnie na dniach będziemy szli sobie do Skull Cavern. No i tak jak powiedziałam wam już wcześniej, będę korzystać z tego, że jak będę mogła, to będę po prostu oczyszczać tutaj teren, bo według mnie będzie to dużo lepsze rozw- rozwiązanie, ale powiem wam, że nie wiem, jak długo Marnie dzisiaj będzie u siebie, więc pójdę tam od razu, bo tak naprawdę zależało mi tylko i wyłącznie na tym, żeby tutaj tą kłodę, te kłody rozwalić. Więc tak naprawdę nie musimy już zwiedzać dalszej części planszy, ale mamy Marni i ja bym chciała oczywiście kupić dwie świnki. Może trzy, zobaczymy, jak będzie nas na to stać. dziesięć tysięcy złota muszę sobie zostawić, tak czy siak. A zostanie nam mniej niż dziesięć tysięcy, więc już więcej nic nie kupuję. Mamy scenkę z Hayley.
Och, Nomi! O tej porze ładnie jest tu oświetle-, oś-, ładne jest tu oświetlenie. Musiałam wyjść i porobić parę zdjęć. Chciałam się trochę połączyć z naturą. Chciałabym zobaczyć, jak to jest być farmerem. To sposób życia, nad którym się długo zastanawiałam. Cóż, do teraz. Ech, te krowy są bardzo słodkie. Hej, wpadłam na pewien pomysł. Poróbmy sobie z nimi zdjęcia. Pokażesz mi, jak się z nimi obchodzić. Tylko ustawię samowyzwalacz. Tutaj mamy taką małą sesję z Hayley. Ech. Haha, było super, Nomi. A te zdjęcia wyszły przezabawne. Idę do domu wziąć prysznic. No dobra, to tyle z rozmowy z Hayley. E, ja jeszcze tutaj tylko, wiecie co, wezmę tę kłodę, zniszczę, żeby nam się lepiej poruszało. Nie szkodzi to mi, a zawsze to ułatwi trochę podróż. I powiem wam, że no, jakby, jakby nie było, ten mod na zmianę tego widoku dużo robi, ale mm, no nie wiem, nie wiem, czy ułatwia, w sensie czy jakby ładniej wygląda z tym, czy ładniej bez tego, to mi ciężko ocenić. I tak, ja bym chciała tutaj zmienić profesję. Profesję będę chciała zmienić, e, odnośnie farmera. Tak, odnośnie farmera. Nie chcę tutaj ranchera, tylko chcę właśnie tą przeciwność, więc tak, i chcę w rolnictwie.
Okej, teraz idź spać. Okej, no i dobra, to tyle w sumie. Więc y, dlatego potrzebowałam dziesięć tysięcy, żeby właśnie tutaj zmienić moją profesję. I ogólnie jeszcze damy prezent Krokusowi, bo z nim mamy bardzo mało przyjaźni. Um, I czy coś tutaj mamy do zrobienia? Nie, oprócz tak naprawdę wykupienia może tych rzeczy do robienia, w sensie do craftingu, to w sumie nic ciekawego nie mamy. Ja sobie te rzeczy kupię, ze względu na to, że już powoli będziemy wykupywać wszystkie rzeczy do craftingu, bo będę chciała powoli zacząć się bawić w wykonywanie, w sensie w maksowanie tej gry, a żeby wymaksować tę grę, będziemy potrzebowali również wszystko wykraftować i to wszystko to jest właśnie też z przepisów, um, które są do kupienia u ludzi. Dlatego wypadałoby to zrobić. Dobra. Lecę jeszcze tutaj. Pamiętajmy, że u George'a potrzebuję dać ziemniaka. Ale to wiecie. George akurat jest po drodze. Proszę bardzo, cześć Nomi. O tego mi było trzeba, doceniam to. Zobaczmy, oto twoja należność. Okej, więc to mamy zrobione, z nimi również pogadane. I jeszcze będę się udawać w takim razie do Luisa po bilet. I zaraz jak y, będziemy mieli bilet... O, będziemy mieli pięć sztabek irydium, a dzisiaj dostaniemy chyba wróżkowy pył. Dokładnie tak. Co robi wróżkowy pył? Posyp nim beczki, piece i inne machiny, aby natychmiast otrzymać produkt, więc właśnie to robi nasz wróżkowy pył. Dobra, ja teraz już się nie będę nigdzie dalej zapuszczać. A nie, jeszcze jedną rzecz mamy do zrobienia, a mianowicie dzisiaj skończymy sobie Community Center. Tak, tak zadecydowałam, tak stwierdziłam, że będzie lepiej, więc dzisiaj właśnie do tego dojdzie. Skończymy nasze Community Center, polepszy nam się relacja z Kentem, a my będziemy zadowoleni z właśnie skończenia wszystkiego. Dostaliśmy pięć os- ostatnich sztabek. Community Center się zmienia. Ostatni zbiór. Żegnamy, Nomi.
Pa! Pa! Junimo wróciły do świata dusz. No i tak oto mamy skończone nasze Community Center. Wszystkie gwiazdki zaliczone, całe Community Center odbudowane. Nie wiem, czy w sumie z zewnątrz zmieniło jakoś właśnie swój widok. Tego nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo w sumie nie przypatrywałam się aż tak, a nie pamiętam też, jak wyglądało przed. W sumie wy macie lepszy pogląd, bo możecie sobie cofnąć filmik przed tym, jak wchodziłam, a ja to zobaczę dopiero podczas montażu. No ale dobra, lecę teraz na swoją farmę, bo tak jak Community Center jest aktualnie skończone, zaliczyliśmy je na pięć gwiazdek, tak przydałoby się teraz zająć zadaniem dla, dla pana z muzeum, czyli dla Guntera. Tak, musiałam chwilę to przemyśleć, ale tak. Nazywał się Gunter. Dobra, to odkładamy wszystko, a w sumie to większość rzeczy. Tutaj w ogóle bym ustawiła kolor. Czarny chciałam, bo związany z kopalnią. A, jeszcze to trzeba posadzić. To sprzedamy i możemy iść do kopalni. Ale to posadzę, bo tych nasion przydałoby nam się zdecydowanie więcej, ale na razie jakoś, jakoś średnio rosną. W sensie średnio też nam wypadają, no ale trudno. Tutaj ruda miedzi się robi, ciekawe. Dobra, mamy jeszcze batonik w razie co, więc będę mogła sobie go zjeść, jak mi energii zabraknie, ale nie sądzę, że mi energii zabraknie. No i lecimy na poziomy z kościanymi szkieletami. To są chyba poziomy siedemdziesiąt plus? Chyba tak. Albo nawet sześćdziesiąt. Tutaj akurat mogłam się pomylić, bo nie bardzo wiem, ale tak jak widzicie, wypadają nam z szkieletonów kości, więc szybko powinniśmy to zaliczyć, jak tych szkieletów będzie sporo, a na razie to marne. W sumie mogłam zrobić, ale teraz już mi się trochę nie opłaca cofać. Najwyżej następnym razem mogliśmy zrobić już właśnie, pokażę wam to, To. Piżmo potwora to jest sześćdziesiąt skrzydeł i trzydzieści... Nie, trzydzieści skrzydeł i trzydzieści szlamu? Chyba tak tam było. I to powoduje, że po prostu więcej potworków się w kopalni respi. To ułatwiłoby mi trochę z tymi szkieletami, ale tak jak powiedziałam, najwyżej następnym razem. A dzisiaj już, dzisiaj już przejdziemy tak, jak przechodzimy, po prostu. Nie ma sensu tutaj wychodzić, tracić czas na wrócenie do domu i jeszcze raz przyjście tutaj. To raczej by było bezsensowne. Dobra, teraz liczymy na... na zejście w sumie. Okej. Ja mam przy sobie bomby, ale tych bomb nie będę tracić, bo aktualnie no też nigdzie mi się z tym questem nie spieszy. Jesteśmy w stanie ten quest zrobić bardzo szybko, em, bez zbędnego, wiecie, tam sobie pomagania. Więc nie ma to sensu. A, i w ogóle patrzyłam, że ostatnia rzecz, która, którą musimy zdobyć, czyli ten taki podłużny kamień z geod, to wypada właśnie albo z geod magmowych, albo z geod omnigeod. A omnigeod aktualnie nie mam i magmowych geod też nie, ale w sumie może jak będzie okazja, to przejdziemy się właśnie na poziomy magmowe, żeby pozdobywać trochę tych geod magmowych. W ogóle też bym chciała zrobić te rzeczy wszystkie, które, które mamy do zrobienia z tych naszych maestrii, bo w sumie tym się jakoś nie zajęłam, a chyba wypadałoby w sumie. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, ile kości nam się dzisiaj uda uzbierać. Wydaje mi się, że takie trzy do pięciu dni w sumie ym, i ten quest na spokojnie sobie zaliczymy. Tutaj mamy węgiel, więc od razu go zbiorę, a tutaj mamy za to jakąś rudę, jakiegoś surowca. Tutaj bardzo dużo szkieletów ogólnie. Dobra. Całkiem sporo, no już dwadzieścia kości mamy. To wiecie, tak naprawdę myślę, że z pięćdziesiąt jesteśmy w stanie zrobić w jeden dzień. Naprawdę to może nawet dwa dni i byśmy zakończyli to zadanie. No wiecie, czym szybciej, tym tak naprawdę przejdziemy do innych jakichś rzeczy, które mamy do zrobienia, choć tak naprawdę wiele to nam nie zostało, jeśli chodzi o taką, o to nasze miasteczko po prostu. Tylko przydałoby się właśnie odwiedzić... Wiecie, na sześćdziesiątym to już jest? Nie, na siedemdziesiątym. Czyli to jest tylko przez dziesięć poziomów.
Przydałoby się już zacząć zajmować się pewną wyspą, do której będziemy mieli właśnie dostęp chyba w jutrzejszym dniu już, a przynajmniej do możliwości próby dostania się na nią. No ale to nie wiem, przekonamy się, bo tak naprawdę ja nie wiem, kiedy ona się odblokowuje, w sensie ta możliwość. Wydaje mi się, że właśnie po skończeniu Community Center, dlatego, dlatego prawdopodobnie czeka to nas już jutro, ale nie wiem. Ciężko stwierdzić. Nie znam się na tej grze w stu procentach i chcę, żeby to wybrzmiało, że nawet jeśli mówię jakąś głupotę, to mówię ją tylko i wyłącznie ze swojej niewiedzy i takową niewiedzę mogę, w sumie to brak wiedzy mogę posiadać i nie chcę, żeby ktoś mnie za to osądzał, dlatego że nie jestem alfą i omegą, nie muszę znać się na tej grze, mogę w nią grać dla przyjemności, a nie wiedzieć najprostszych zasad jej działania. Tak nie jest oczywiście, bo widzicie, jak sobie radzę i wydaje mi się, że pomimo wszystko dobrze sobie radzę, grając w Stardew Valley, ale chciałam, żeby to wybrzmiało, bo mam wrażenie, że niektóre osoby trochę osądzają mnie tak, jakbym musiała się znać na wszystkim, a nie, nie muszę. Więc, więc to tylko tak, taka formalność. Ja, wiecie, jak macie jakieś rady, ja zawsze mogę je albo przyjąć i zastosować w tej serii, albo przyjąć i zastosować również w swojej serii na nowym save'ie. Więc jak macie po prostu jakieś rady, to je dawajcie, bo to o! Bo to naprawdę może pomóc. Mamy prezent, w sensie prezent, artefakt dla Guntera i mamy pudełko wróżek, przyzywa wróżkę poziomu drugiego, która cię leczy podczas walki. I to jest coś takiego samego jak właśnie to jajo papugi, czyli ten nasz, nie wiem jak to nazwać, artefakt to nie, ale to się chyba nazywa bibelot po prostu. To jest jako bibelot. Dziwne to jest, ale no cóż, nie mi o tym decydować, jak to się nazywa. Ale na razie papuga jest całkiem spoko opcją, bo jednak, jednak zarobek jest całkiem fajny z właśnie tej papugi naszej. Myślałam, że to naprawdę będzie gorzej wyglądać, ale patrzcie, no zarobiliśmy tysiaka na trzech potworkach? Nie no, na czterech, no. Więc to naprawdę, naprawdę, naprawdę przyspiesza. Tak naprawdę mamy zarobek z niczego.
Bo i tak chodzimy po kopalni i tak. Dobra, tutaj jeszcze jest szkielet. Mamy czterdzieści dziewięć kości, czyli już mamy powyżej, powyżej tego naszego pułapu. Mamy jeszcze godzinę na przejście się po kopalni, ale za poziom dosłownie kończy mi się znowu dokładnie nasza, nasze, nasze kościane poziomy, więc muszę jeszcze raz zrestartować. I żeby zrestartować, bo jakbyście chyba wyszli od tego lawowego poziomu jeszcze raz właśnie w te nasze kościane, to byście mieli te same poziomy co przed chwilą, ale jak wyzerujecie to, czyli wrócicie do poziomu zero i potem wrócicie jeszcze raz do kopalni, no to wtedy wam się kopalnia odnawia. Wydaje mi się, że na takiej zasadzie to działało. E, dobra, chyba już nic więcej nie zdążę zrobić, bo no jest tu, są tu dwa szkielety, ale czas mnie goni. Dobra, wybrałam tego, z tego nic niestety nie wypadło, więc ja wychodzę. A, mamy miecze przy okazji. Wypadły mi właśnie dwa miecze, ale tych mieczy... No, prawdopodobnie mogę je, w sensie na pewno mogę je sprzedać, bo nic absolutnie z nimi nie zrobię. Więc teraz wracamy tylko do domku i ja oddam sobie itemki do przerobienia. Mamy pięćdziesiąt kości, czyli tak jak powiedziałam, ponad, ponad w sumie połowę mamy zaliczoną w questie. Jeszcze tylko się wypróżnić tutaj w większości rzeczy. E, węgla w sumie zdobyliśmy chyba trochę, ale bardzo, bardzo mało. Dobra, to mogę oczywiście oddać jeszcze tutaj do robienia. Mamy miedź. To ją przełożę tu. Mamy bibelot, który schowam sobie. I mamy jeszcze batona, którego odłożę do lodówki. No i już na dzisiaj będziemy się żegnać. Ja przy okazji przypominam wam o łapeczkach w górę i komentarzach pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osóbkami i zapomnicie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale. Ja wybieram sobie rolnika i wybieram rzemieślnika, czyli wina, sery, oleje i tak dalej warte będą czterdzieści procent więcej. I dokładnie o to mi chodziło, dlatego, <laughs> dlatego właśnie taki jest mój wybór, bo teraz dużo przerabiamy właśnie rzeczy, więc opłaca mi się iść właśnie w to przerabianie, z-, zarobek za przerabianie rzeczy ze zwierząt. I zarobiliśmy dzisiaj sześć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć, mało to nie jest. I ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!